Hejka, z tej strony Julia, witam Was na chomiczym odcinku. Dzisiaj poruszę taki temat ważny dla przyszłych właścicieli tych zwierzaków albo dla osób, które w ogóle się zastanawiają nad kupnem jakiegokolwiek zwierzaka i taki chomik przyszedł na myśl. Dzisiaj właśnie postaram się powiedzieć parę takich ważnych aspektów, o których nie każdy z Was wie. Wiele osób nie mówi o tych rzeczach otwarcie, a ja chętnie się z Wami podzielę. I po prostu możecie się dowiedzieć podczas oglądania tego, czy chomik jest zwierzakiem dla Was, czy jednak wolicie się zdecydować na jakieś inne zwierzę, więc zachęcam Was do wysłuchania mnie. No i lecimy już z odcinkiem. No to pierwsza taka rzecz to to, że chomiki to z reguły zwierzęta nocne. Nie jest to zwierzątko, które będziecie mieli przez całą dobę do dyspozycji. Po prostu myślę, że spora część osób myśli, że chomiki w dzień są bardzo aktywne i można wtedy z nimi spędzić sobie czas. Jednak no, z założenia chomiki to zwierzęta nocne i większość przedstawicieli chomików po prostu w dzień śpią. I też podczas tego snu nie można chomiczka pod żadnym pozorem wybudzić, po prostu jest to dla niego stresujące i może to potem spowodować jakieś różne choroby, chomik ogólnie nie będzie zadowolony. Właśnie dużo chomiczków wstaje dopiero w nocy. Na przykład niektóre wstaną chociaż tak dwudziesta, dwudziesta pierwsza, to jeszcze da się znieść, ale znam przypadki z jakichś tam różnych portali chomiczych, jakichś tam społeczności. No dużo ludzi naprawdę pisze, że ich chomiki wstają, nie wiem, o trzeciej nad ranem, o piątej nawet i po prostu możecie chodzić do, nie wiem, szkoły, pracy i przez ten czas wolicie się przespać. A jeśli trafi Wam się taki chomik, który jest takim nocnym markiem, że w dzień ani razu się nie pokaże, a potem w nocy jest energiczny i w ogóle, no to niestety taki zwierzak nie będzie dla Ciebie, bo po prostu w dzień nie spędzisz z nim czasu, bo będzie spał, a w nocy no, dużo osób zwraca uwagę na sen, a wtedy to nie olewacie to, że macie chomika, albo po prostu w tą noc nie śpicie, tylko spędzacie z nim czas. Ale mówię Wam tak, że jakby nie każdy chomik jest taki sam. Chomiki ogólnie są różne, każdy chomik, tak jak człowiek, ma zupełnie inny charakter. Na przykład mój chomiczek, za co go kocham, jest totalnym wyjątkiem od tego. Na przykład mam go już prawie dwa lata, to już w ogóle szok. I od początku jest takim całodobowym chomiczkiem. To znaczy, że w dzień jest on bardzo aktywny, już od rana mogę się z nim pobawić. Podczas południa, popołudnia pokazuje się tak minimum kilka razy, niekiedy kilkanaście nawet. No i też często przychodzi, zmienia kryjówki i w ogóle. A głównie chomiki po prostu wybierają konkretną kryjówkę, przesypiają na przykład, nie wiem, dziesięć godzin i potem się budzą w nocy. A mój chomiczek właśnie jest aktywny rano, po południu, wieczorem, w nocy też go słychać, jak buszuje. I jest naprawdę wyjątkowy. Przez cały dzień po prostu mogę spędzać z nim dużo czasu.
A wiem, że wiele osób decydując się na chomika myśli, że to jest takie zwierzę dostępne, no i właśnie można się potem niemile zaskoczyć, no bo wiadomo, naprawdę stresowanie chomika i budzenie go w dzień nie jest dobre. Czasami trzeba, kiedy na przykład wymagana jest wizyta u weterynarza, no to są takie przypadki, kiedy trzeba tego chomika obudzić, ale no ogólnie tak bez powodu niestety nie można tak robić, bo jest to dla niego takie no, no nieprzyjemne to jest. Na przykład jak ty musisz wstać rano i budzi ciebie budzik, no to jest to mega nieprzyjemne, a dla chomika to jest jeszcze naturalniejsze niż dla człowieka. Po prostu spanie to jest jego cykl dnia, no to naprawdę będzie to dla niego nieprzyjemne. Ale tak jak mówię, są chomiczki wyjątki, ja właśnie na takiego trafiłam i jestem naprawdę mega szczęśliwa z tego powodu, no bo tak jak wcześniej wspomniałam, mogę się z nim bawić i tak dalej nawet w dzień. Na przykład może Wam to nie przeszkadzać, że chomik się pokaże, nie wiem, raz na tydzień, a tak to po prostu w nocy. O właśnie, a propos Miki akurat sobie wstał, widać jego, jego buźkę, mogę Wam pokazać. Zobaczcie, właśnie wcześniej był w tej kryjówce i teraz tak główkę z niej wystawił. Niby śpi, a tak naprawdę ma po prostu przymknięte oczka. Właśnie Miki ma różne etapy. Raz po prostu, nie wiem, na godzinę wstaje i przez tą godzinę je, siedzi w kuwecie. Czasami po prostu zmieni kryjówkę, ale, ale też mogę w tym czasie na przykład dać mu smaczka, więc to już po prostu zależy. Ale tak jak mówię, to jest naprawdę wyjątkowy przypadek, <laughs> mało jakie chomiki takie są, ale może Wam też akurat się taki trafi. I kolejny aspekt, który sobie omówimy w tym filmie, to jest to, że chomiki to naprawdę bardzo wymagające zwierzęta. Szczerze, to jedne z bardziej wymagających, jakie znam. Chomikowi ogólnie nie wystarczy klatka. Klatka to jest chyba najgorszy typ lokum, jaki można mu zapewnić. Chomiczki to są bardzo malutkie zwierzątka, naprawdę takie malusie, ale wymagania to mają takie wielgachne, bo po prostu mają dużo jakichś takich dziwnych, no, rzeczy, które musicie się wy jako właściciele stosować. Wymagań chomików to jest ogrom i nie, po prostu nie dałabym rady podczas filmiku, w którym poruszam wiele innych tematów, jeszcze mówić o tym, ale już pojawił się jeden taki wyprawkowy odcinek, też mam must have w lokum chomika, ale postaram się, jak będę miała więcej czasu, siąść przez parę godzin i nagrać taki wielgachny filmik z najnowszymi wymaganiami o warunkach chomika. Taką całą wyprawkę kompletną. Musicie się przygotować na pewno na zagospodarowanie ogromnej przestrzeni, bo lokum chomika to zależy jaki gatunek, ale dla chomików hybryd, czyli tych takich zwanymi dżungarskimi często, bo tak naprawdę dżungarskie są dostępne w jednej hodowli, a ta reszta to są po prostu hybrydki, no to taki chomiczek musi mieć lokum minimum sto na pięćdziesiąt, czyli metr na pół metra. Naprawdę jest to duże, może się tak wydawać, ale mam, ja mam dość taki mały pokój i zajmuje to lokum naprawdę większą jego część. Nie każdy ma miejsce, żeby mieć chomika. Jakby są zwierzęta, które wymagają mniej miejsca, chociaż mało takich jest, ale przygotowując się na chomika i jeśli jesteś po prostu tego świadomy, że nie zapewnisz tego metra, no to po prostu nie kupuj chomika, bo to będzie dla niego wielka męka. No i też chomiki mają takie inne te wymagania, na przykład muszą mieć bardzo dużo ściółki, a też wiem, że niektórzy mają jakieś uczulenia czy coś, to też najpierw się dowiedzcie, bo naprawdę niektórzy mogą po tym mocno psikać. Też dużo kryjówek chomik potrzebuje, jakby to lokum jest takie duże, ale raczej puste miejsce w nim nie jest potrzebne chomikowi do szczęścia, tylko ta cała przestrzeń ponadmetrowa powinna być zagospodarowana w różne bezpieczne kryjówki, jakieś tam ceramiczne domki, na pewno główny domek komorowy, inne drewniane, jakieś tunele. Po prostu chomiczek nie może mieć takiej nudy. Mój na przykład ma bardzo ciekawe życie w swoim lokum i może wybierać, że raz przejdzie tu, potem tam, a może na przykład też jeździć na kołowrotku, który jest obowiązkową rzeczą, tutaj gdzieś po kopie, na przykład też taką plażę. Właśnie kuweta jest ważnym wymaganiem, czyli miejsce, gdzie chomik może się myć i załatwiać. To załatwianie się jest takie opcjonalne, ale moim zdaniem warto nauczyć chomika. Ja mojego nauczyłam, jak go od razu zaadoptowałam, miał wtedy dwa miesiące. No i przez te całe dwa lata on po prostu załatwia się do tej kuwety, więc naprawdę warto taką mieć. No i poza tym jest ona obowiązkowa, jeśli chodzi o pielęgnację futra, bo chomik się w niej po prostu myje i robi jakieś tam inne swoje sprawy. Akurat o kuwetach mam aż dwa filmy, to zachęcam zobaczyć, jeśli Was interesuje ten temat, bo też nie może to być byle jaki piasek i byle jaki pojemnik. Też są wymagania wobec tego, ale to już się nie rozgaduję, bo po prostu ja z tym rozgadywaniem się to już tak mam. Chomiki muszą mieć dużo jakichś tam karm, jakichś ziółek, innych dodatków do diety. Tak właśnie przechodząc do kolejnego punktu, tak jeszcze w sumie to jest pomieszany punkt, jakby dwa w jednym, no to budżet, czyli że chomiki to nie są wcale tanie zwierzęta. Naprawdę, może się wydawać, że chomik to tam kupi się raz to wszystko i w ogóle, ale nie. Chomikiem jest dużo naprawdę wydatków. Po pierwsze, żeby kupić dobre lokum. No ogólnie ja zachęcam kupować lokum jakieś takie używane na O L X-ie szukać, bo klatkę no to kupi się w zoologu, ale klatek totalnie nie polecam. Mam właśnie też taki odcinek, gdzie porównuję różne rodzaje lokum. A tak to, no jedyne takie dwa, moim zdaniem, najlepsze rodzaje to albo akwarium oraz chomikarium. Jest to lokum jakby zrobione z drewna i albo szkła, albo plastiku jako dodatek. Ja właśnie posiadam takie lokum. Najpierw po prostu weźcie to lokum, ogarnijcie to wszystko dookoła, a później bierzcie chomika, bo naprawdę potem coś wypadnie, jednak, nie wiem, ktoś z ogłoszenia się nie zdecyduje, albo wy nie znajdziecie tego ogłoszenia, ale jednak liczy się, żeby jak najszybciej ten chomik miał dobre warunki. No i też wydatki liczą się z tym, że trzeba jeździć z chomikiem na kontrolę do weterynarza. Chomiki to są zwierzęta egzotyczne I taki zwykły, typowy weterynarz od piesków, kotków chomika nie może zbadać, nie ma takiego doświadczenia i wykształcenia z tym względem. Po prostu jeśli macie chomika lub inne egzotyczne zwierzę, czyli tam gryzonie, króliki, nogady i tak dalej, no to wtedy po prostu musicie znaleźć taką przychodnię, która przyjmie takie zwierzaki. A zwykła po prostu albo przyjmie i zrobi więcej szkód niż pożytków, albo po prostu powie, że nie. A ja wiem, że nie każdy mieszka tak jak na przykład ja w dużym mieście. Możecie mieszkać po prostu w takim rejonie, że takiej przychodni nawet nie ma. Nie ma po prostu doktora, który się tym specjalizuje. No i wtedy mogę powiedzieć, że już robi się problem, bo naprawdę po pierwsze trzeba jeździć na kontrolę. Jeśli na przykład ma się chomika z takiego powiedzmy nieznanego miejsca, na przykład od kogoś z ogłoszenia, no to wtedy należy od razu po adopcji udać się z chomikiem do weterynarza, też tam ustalić płeć, czy nie jest on chory i w ogóle. A jeśli na przykład zaadoptujecie z fundacji, na przykład Okienka Życia, to wiem, że tam jest wymagane, żeby co trzy miesiące chodzić na wizyty do takiego weterynarza i wysyłać do papiery, co się dostaje i w ogóle. Też na profilaktykę moim zdaniem tak co trzy cztery miesiące warto pójść, bo po prostu po pierwsze przycinanie pazurków. Ja Mikiemu nie jestem w stanie przyciąć sama, on jest taki ruchliwy, on się tak rusza, że się nie da po prostu, dlatego zawsze robi to pani weterynarz. No i też chomiki ogólnie są takimi zwierzakami, że pies to jeszcze na przykład trochę pokaże, że jest chory, ale chomik nie. Chomik może ukrywać jakąś chorobę i tylko weterynarz może po prostu niekiedy poznać. Wiadomo, jak chomik na przykład się źle czuje, daję przykład, dwa razy Miki miał chore prawe oczko, wtedy od razu lecę do weterynarza, jak widzę, że jest coś z nim nie tak. I Wam też to zalecam. Widzisz, że chomik, nie wiem, nie je, chodzi jakoś dziwnie, właśnie na przykład jakaś część ciała wygląda inaczej, to wtedy nie pytasz się, nie wiem, na przykład na mediach społecznościowych, bo też takie wiadomości dostawałam, ani nie piszesz na jakichś grupach na Facebooku, bo to się mija z celem. Po prostu coś cię niepokoi, to od razu idziesz do tego weterynarza. Tylko od razu mówię, że nie jest to też taka tania kwestia, a jeśli chomik wymaga jakichś zabiegów, badań i tak dalej, to ta cena się podnosi, że nawet za jakąś operację teoretycznie nawet pod tysiąc może podbić. No nie wiem, mi ciężko ocenić, bo Miki po prostu był u weterynarza jakoś pięć razy w życiu, tylko raz miał robiony taki mały zabieg po prostu sprawdzający, co jest z okiem, tak to były same kontrole. No i w sumie raz byłam w święto, to wtedy też drożej, więc mi tak ciężko porównać to. Ale to już sami zobaczycie, po prostu bądźcie przygotowani na taki wydatek z tym weterynarzem, no bo może to tak nagle wyskoczyć, więc bądźcie jakby tak pewni, chociaż miejcie zawsze odłożone chociaż trochę tych pieniędzy, żeby no najwyżej po prostu w razie takiego wypadku móc chomikowi zafundować taką wizytę, bo to jest naprawdę bardzo ważne. No i też właśnie drugi taka sprawa, w sumie wcześniej już wspomniałam, to że właśnie nie każdy ma blisko do takiego weterynarza. Lepiej nie decydować się na takiego zwierzaka, chyba że dasz radę z nim podjechać nawet tam godzinę lub dłużej, to wtedy spoko, ale jeśli nie dasz rady, troszkę słabo, bo jednak jak będzie mu się działa krzywda, no to on będzie skazany dosłownie na chorobę, reagować, gdy dzieje się coś niefajnego, bo to jest takie zostawienie chomika i to jest strasznie nieodpowiedzialne jak dla mnie. Więc nie róbcie tak, po prostu sprawdźcie najpierw, czy macie ta-, taki punkt, który przyjmuje takie zwierzęta, a później też weźcie takiego zwierzaka, bo po prostu może to być dla niego potem straszne, że jest chory, a ty jesteś bezradny. Kolejna sprawa to to, że chomik może być do ciebie wrogo nastawiony. Jakby nie jest to takie zwierzę, które będzie ciebie lubiło na sto procent, tak jak ludzie. Nie, nie lubisz każdej osoby, to chomik też może nie polubić na przykład ciebie. No też ma to głównie wpływ na charakter tego chomika, albo na to, co sobie w tej główce tam małej ułoży. Ale może być taka sytuacja, że chomik nie będzie obdarował ciebie wielką sympatią. Może na przykład ciebie gryźć. Miki akurat przyznam, że większość osób gryzie i ja po prostu to szanuję i tak go kocham. Kupuję mu wszystko cały czas, ma tam opiekę w ogóle, nawet nie, nie mogę nawet opisać jaką dobrą. Ale wiem, że są osoby, które po prostu szukają jakiegoś zwierzaka, który będzie takim dobrym kompanem. No to niestety chomiczka nie da się niekiedy oswoić. Miki nie mówię, wchodzi na ręce i w ogóle, ale na przykład komuś może przeszkadzać to, że czasami on gryzie albo że jest taki szybki. No chomiki to mogą się trafić takie spokojne, że można, nie wiem, brać je cały czas i w ogóle, ale nie do końca. Nawet są takie dzikusy, które właśnie nie dość, że wychodzą w noc, to jak człowiek na przykład da smaczka, to albo go nie weźmie z ręki, albo ugryzie. Właśnie są takie chomiki, które dosłownie uciekają przed człowiekiem, że na przykład, nie wiem, chcesz go oswoić, o tym mogę też nagrać film, jak Was to ciekawi, ale na przykład podczas procesu oswajania, na przykład chomik może nie chcieć brać smaczka z ręki i później już w ogóle się na to nie zdecyduje. Może po prostu być do, robić Wam jakieś psikusy, być tak troszkę negatywnie nastawiony. Wiadomo, z czasem na pewno da się go chociaż troszkę przekonać do siebie, ja nie mówię, ale może się trafić taki chomik, który po prostu nie będzie do Was przekonany. No i musicie się już po prostu z tym wtedy pogodzić. Nie wszystkie chomiki są specyficznymi zwierzakami i jeszcze na dodatek każdy ma swój charakter i już tego się nie da tak określić po prostu. I teraz to, czy masz skąd zabrać takiego chomika. Chodzi mi tutaj o to, że w Polsce działa tak nawet sporo fundacji, które tam ratują chomiczki i można takie zaadoptować, ale też, no wiadomo, ogłoszenia za darmo. Nigdy nie patrzcie na przykład, nie kupujcie chomików z pseudohodowli, czyli że ktoś wystawia ogłoszenie, na przykład sprzedam chomiczka za trzydzieści złotych. Nie, to jest pseudohodowla i wtedy wspieracie takie nielegalne rozmnażanie zwierząt. Ze sklepów zoologicznych jest to samo, tak naprawdę sklepy zoologiczne biorą zwierzaki z pseudohodowli, że nie każdy ma skąd zaadoptować chomika.
Bo niektóre fundacje działają w jakimś tylko regionie Polski, nie w każdym województwie. Możecie akurat być w takim miejscu, że fundacji w pobliżu nie ma i też mogą nie być ogłoszenia, więc tylko Was ostrzegam. Wiadomo, ogłoszenie prędzej czy później znajdziecie lub chętną fundację, ale po prostu poczekajcie, nie róbcie czegoś takiego, że chcę mieć chomika, nie mam skąd, okej, kupuję go w zoologu. Nie, to się mija po prostu z celem. Najlepiej nawet poczekać, nie wiem, parę miesięcy, aż w końcu znajdziecie darmowe ogłoszenie, gdzie możecie faktycznie pomóc, niż robić takie, powiedzmy, nawet świństwo, bo to, co się dzieje w zoologach, naprawdę nie jest dobre i nie polecam Wam tego. Już macie całą wyprawkę skompletowaną, to pomyślcie, skąd najlepiej zabrać takiego chomiczka, czy jest takie miejsce. I kolejny punkt, o którym musicie wiedzieć, to to, że chomik nie jest takim zwierzakiem typowo do zabawy. Trochę się wiąże to z tym, co wcześniej mówiłam o tym, że chomik może Ciebie nie polubić, ale nawet jeśli chomik obdarzy Ciebie sympatią, to musicie też patrzeć na to, że po prostu to zwierzę egzotyczne i to nie jest takie typowe do zabaw, przytulania i w ogóle. I nie traktujcie pod żadnym pozorem tego jako zabawka. Więc ja widzę dużo jakichś takich filmików. Tam niekiedy na YouTubie mi się wyświetli, też przesyłacie mi. I na przykład tam jest tak, że nie wiem, dzieci wyciągają chomiki, takie jakoś dziwnie szarpią, dają na jakieś zabawki z Lego i w ogóle. No to takie coś to też jest stres dla chomika. Wiadomo, wyciągnąć można, nie zabraniam, jest to w porządku, tylko chodzi o to, żeby nie traktować tego zwierzaka jako zabawka, bo to jest naprawdę żywe zwierzę, poważna sprawa. A wiem, że sporo osób może tak robić, też znam takie osoby, widziałam właśnie jakieś różne filmy, dlatego potraktujcie to poważnie. I również decydując się na tego gryzonia, bierzcie pod uwagę, czy w domu nie macie osoby lub jakichś, nie wiem, zwierząt, które mogą przeszkodzić temu chomikowi lub którego nie lubią. Mieszkacie sami, bez innych zwierząt, ludzi, to w porządku, super, ale sporo moich widzów to są osoby młodsze, więc podejrzewam, że możecie mieć rodziców jeszcze w domu, rodzeństwo. Jakiś rodzic nie lubi chomika, no to wtedy też może się nie zgodzić później na taką wizytę u weterynarza, więc najpierw się zapytajcie o to wszystko, co wcześniej tam wymieniłam, czy to zapewnicie, bo później taki chomiczek będzie po prostu się męczył. No i też to, że możecie mieć na przykład jakieś młodsze dzieci w domu, wy możecie być rodzicami takich dzieci lub rodzeństwem. No i chomiki generalnie nienawidzą hałasu, one słyszą to wszystko z większą częstotliwością, mają przewrażliwione uszka i jeśli usłyszą jakieś, nie wiem, wrzaski, piski, głośne krzyki, jakieś śmiechy, płacze, to po prostu będzie się czuł mega niekomfortowo, będzie się cały czas stresował i żył w takim przekonaniu, że grozi mu niebezpieczeństwo. I też czy macie jakieś inne zwierzęta. Na przykład ogólnie obowiązkiem dla właścicieli chomików jest posiadanie pokrywki nad lokum, na przykład z takich listewek drewnianych i siatki w środku, albo w przypadku niektórych chomikariów jest gotowa siatka, taka jakby przymocowana. Ja na przykład tak mam, po prostu tak do góry to ciągnę Mogę otworzyć, ale na pewno nie zostawiajcie jakiegoś otwartego. Chomik może uciec, ale dokąd teraz zmierzam? Jeśli na przykład, nie wiem, macie psa, który bardzo lubi szczekać, to chomik będzie się tak samo czuł tak jak przy dziecku, czyli po prostu tak niekomfortowo. Jakby patrzcie też na to, że to jest małe zwierzątko, ma inny w ogóle mózg, myślenie niż człowiek lub większe zwierzę. No i taki chomik po prostu się wtedy bardzo stresuje, gdy słyszy takie dźwięki. A jeśli na przykład macie kota, to duże ryzyko to posiadanie chomika. Wiadomo, że często może się wydawać, że toleruje inne zwierzęta, ale nie zawsze tak jest, naprawdę są wyjątki. Chwila nieuwagi i może dojść do tragedii. Bo po pierwsze chomik będzie się czuł niepewnie, widząc takie zwierzę, a po drugie faktycznie może dojść do jakiegoś, nie wiem, wypadku między tym kotem, psem a chomikiem. Dlatego bądźcie naprawdę ostrożni. Teraz taka zasada, która w sumie dotyczy każdego zwierzaka, na jakiego się decydujecie, czyli to, co z nim będzie podczas wyjazdów. Ja wiem, nie zawsze macie tak, że jesteście ludźmi, którzy po prostu podróżują, ale zawsze może wypaść na przykład jakiś, nie wiem, ślub gdzieś tam daleko albo jakiś mniejszy wyjazd. No i nawet na te parę dni trzeba mieć z kim chomika zostawić, nie wspominając już o ponadtygodniowych wyjazdach. Po prostu podczas takich mniejszych nieobecności powinniście mieć osobę, która przyjdzie do waszego chomiczka, a podczas długich to chomik lepiej, żeby przebywał u kogoś odpowiedzialnego. Na przykład jak jadę na maksymalnie cztery dni z rodziną, to tam znajoma przyjdzie chomiczka, ogarnie, nakarmi, wymieni wodę. Ale nie musicie mieć takiej osoby, możecie być całkowicie sami w swojej okolicy. Zwróćcie uwagę na to, czy ta osoba na przykład nie ma dzieci, bo na przykład wy możecie mieć ok dziecko lub sami nim być, ale może ktoś mieć na przykład osobę młodszą, która może mieć takie podejście do zwierząt trochę śmieciowe. Nie każdy musi się tak przejmować i troszczyć o zwierzaki. Wy oglądając to podejrzewam, że zależy wam, bo jednak jakby wam nie zależało, to byście takiego filmiku nie oglądali po prostu. Ale są osoby, które nie szanują zwierząt, więc zwróćcie uwagę na to, czy te osoby będą na pewno szanowały to zwierzę, znały jego wymagania i w ogóle się przejmowały nim, czy po prostu dacie i będą te osoby miały tak gdzieś tego chomika. Też te osoby nie mogą mieć właśnie zwierząt, tam kotów, psów, co wcześniej już mówiłam, bo też może być to zagrożenie. Ja na przykład też podczas takich długich wyjazdów zostawiam po prostu kogoś z rodziny chomika, tam u babci głównie. I wtedy ona się nim zajmuje, on tam u niej jest. Więc dobrze, jakbyście mieli właśnie osobę, która albo przyjdzie do tego chomika, albo wydacie do jej domu. No tylko musicie najpierw, zanim weźmiecie tego chomika, przemyśleć, jakie to osoby mogłyby być. W ogóle się zapytać tych osób, czy byłyby na to chętne i w ogóle. Najlepiej parę tych osób, bo ktoś może wypaść, na przykład też w tym samym czasie wyjechać.
Więc zróbcie listę takich potencjalnych osób, przeanalizujcie, czy nie wiem, mieszkają dość blisko, czy nie mają przypadkiem kota, dziecka i w ogóle. Tak musicie naprawdę dobrze to przemyśleć, bo jednak to jest żywa istota, wasze kochane zwierzątko i nie może być ono w złych rękach. A sporo osób decyduje się na zwierzaka tak na spontana, a później okazuje się, że jest wyjazd, nie mam gdzie dać tego chomika. Więc nie róbcie tak, po prostu musicie go potem gdzieś zostawić. To jest wasz członek rodziny, w tym momencie wy bierzecie za niego odpowiedzialność, a podczas waszych nieobecności ten chomik automatycznie nie znika, tylko nadal jest i musicie coś z nim zrobić podczas tego czasu. Jeszcze wpadłam na pomysł na kolejny punkt. Troszkę się odwołam wcześniej do tych wymagań. Właśnie na przykład jak już macie miejsce dla chomika, na postawienie go, to musicie też przeanalizować parę aspektów. Na przykład chomik nie powinien być blisko grzejnika, bo jak jest już okres grzewczy, to może mu być po prostu za ciepło. I też musicie zwracać uwagę na okna, bo chomik łatwo może się przeziębić podczas przeciągu lub po prostu kiedy przebywa pod oknem i na niego wręcz wieje ten wiatr i to zimno. Dlatego chomik nie może mieć raczej styczności z ani za zimną, ani za ciepłą temperaturą. Musicie znaleźć mu takie miejsce, gdzie nie ma blisko tego okna czy tam grzejnika. Zwracajcie uwagę na przeciągi, żeby w okolicy po prostu nie było dwóch okien otwartych, a chomik pomiędzy, bo wtedy właśnie może mieć jakieś zapalenie spojówek, po prostu przeziębienie, jakiś katar, a naprawdę u chomików cokolwiek się leczy bardzo ciężko. Chomiki też często chorują, ogólnie wszystkie gryzonie są raczej chorowitymi zwierzętami. Na przykład mam żółwie i one tak ogólnie ani razu nie były chore, a mam je dziewięć lat, chomika mam dwa lata i niestety był dwa razy chory, więc weźcie pod uwagę, że jest to właśnie takie zwierzątko, które lubi pochorować i u gryzoni z reguły wszystko leczy się dłużej. Nie zawsze taki zwierzak współpracuje u weterynarza, jakieś podawanie leków. Jakby nie każdy potrafi potem odpowiednio podać dane lekarstwo. Ja ze zakraplaniem oka mam ogromny problem. My to w trójkę musimy w ogóle łapać tego chomiczka, pomóc mu otworzyć to oczko, bo on automatycznie je zamyka, jak widzi lekarstwo. Naprawdę porażka jakaś. Jak u innych na przykład zwierząt ludzi da się wyleczyć, powiedzmy, nie wiem, w pięć dni nawet, to u chomika takie leczenie trwa nawet dwa tygodnie. Takie no, dziennie jakieś lekarstwa i w ogóle. Może to być po prostu wyczerpujące dla Was. I teraz taki podpunkt niby podobny do wymagania, niby nie, czyli jakieś różne stereotypy i mity na temat chomików. Wyprawkę dobrą można mieć, ale popełniać dużo błędów. No ja postaram się nagrać ponownie taką wyprawkę, gdzie tam to wszystko poruszę. Ale też są mity w stylu, nie wiem, zabieranie chomika na dwór. Naprawdę nie możecie tego robić. Nie możecie też mieć chomika w wodzie. Naprawdę tych mitów to bym mogła wymieniać masę. Też mogę nagrać filmik o jakichś tam mitach, ale no jest naprawdę tego sporo.
I dużo osób w to wierzy, więc najpierw po prostu lepiej sprawdźcie w jakichś sprawdzonych źródłach wiedzy, czy na pewno chomik może coś tam robić, czy na pewno możecie mu coś tam podać, bo możecie chomiki karłowate, czyli hybrydy Roborowskiego. To pamiętajcie o tym, że nie mogą one jeść też wszystkiego, jeśli chodzi o owoce słodkie. W przypadku każdego gatunku chomika nie można podawać jakichś takich tropikalnych owoców. Jakby je, są listy żywienia na różnych grupach, portalach, więc możecie taką sprawdzić, przeanalizować, bo po prostu trzeba się upewnić, czy chomik może coś zjeść, bo potem może się po prostu otruć i wiadomo, jak się to skończy. Uważajcie na te stereotypy, bo często ludzie piszą głupoty w internecie, w zoologicznych sklepach w ogóle się nie słuchajcie, bo nie mówię, że każdy, ale większość osób po prostu nie ma wiedzy i zależy im na tym, żeby sprzedać jakiś produkt i mogą wam takie kity wciskać, że aż głowa mała. Zanim cokolwiek robicie, się upewniacie. Czytałam bardzo dużo parę lat wcześniej już nawet o chomikach, miałam taką wiedzę ogólną, od razu ją zdobywałam, godzinami czytałam jakieś te rzeczy. Mimo tego, że tą wiedzę już miałam, po prostu wolałam się upewnić. I później przez jakiś rok też na przykład zawsze sprawdzam, zanim na przykład podałam jakikolwiek owoc lub warzywo, czy na pewno może to jeść i w ogóle. Lepiej sprawdzić coś, niż po prostu potem właśnie mieć jakieś konsekwencje złe z tego. No i w tym filmie to już byłoby w sumie na tyle. Poruszyłam wszystkie tematy, które miałam zamiar poruszyć, nawet dodałam parę jakichś, których nawet wcześniej nie pomyślałam, więc super. Mam nadzieję, że ten filmik Wam bardzo pomógł i że zastanowicie się, zanim zaadoptujecie chomika, bo jest to naprawdę wymagające zwierzątko, zresztą sami usłyszeliście. No to z mojej strony byłoby to już na tyle, to pa!